No to już bułeczki z jagodami już upieczone. Zobaczcie, jak pięknie one wyszły. I tutaj weź, Ewa, mnie pomóż, bo ja ręce mam zajęte. Tu tutaj jeszcze po wierzchu.
A co ja mam zrobić?
No to jeszcze pomarzysz troszeczkę z tym.
<laughs> Lukrem polać, tak?
No. To jest cukier z cytryną.
A z czego?
Także
Tak o, poleję.
jakie wspaniałe, jakie. No, Ewcia poleje, to będzie smaczne.
O.
No i dobra, sąsiadce tutaj.
Dziękujemy, panie Jerzy, że nam zrobił.
No tutaj daj, bo sąsiadka już się oblizuje.
To proszę, proszę sąsiadko, proszę,
No.
Dziękuję.
proszę wziąć.
No to dla ciebie.
A to Jerzy dla ciebie.
To dla mnie, tak.
A ja zaraz sobie ten.
A Ewa sobie tak, najlepiej całą blachę, nie sobie.
Tak. <laughs> Jeszcze, no
No, najlepiej.
<laughs>
najlepiej.
No.
Także sąsiadka szybciej siada jedź, bo zaraz nic nie będzie.
No to już idę.
No.
Ale pyszne, ładne bułeczki.
No.
O.
Super wyszły, nie? I co, sąsiadka, jak Jerzy zrobię, to zobacz, jest na co popatrzeć, a jaki zapach.
Na pewno.
No.
Ale piękne. O, ja to chyba
Także się sąsiadka ucz się trochę od Jerzego, jak robi.
ja chyba sobie tą największą bułeczkę wezmę teraz.
No. No, Ewcia tak, Ewcia to ze trzy zaraz by chciała, nie?
Trzy naraz.
No.
Tak.
Także do wieczora to na pewno to nie będzie już, nie?
O!
Pewnie tak.
No.
O! Super, teraz muszę tylko talerzyk wziąć.
No to weź talerzyk, no.
Ale pychota. Ale pychota, ojejej.
O, sąsiadka to już kończy. Powoli, powoli, sąsiadka, co ty tak się śpieszysz? Gdzie?
O.
No dobra, to jeszcze każdemu po jednej nie będzie.
O, ale piękne, zobacz.
No, no. No, Ewunia to sobie najładniejszą wybrała, no.
O. A to ja mogę to wziąć.
Jagodziankę.
Co za różnica.
No to dobra, to zamień, no to masz ty, no.
Dobra, proszę, to.
Zamienimy to mi.
O, ja tylko sobie jeszcze tu trochę, o, poleję.
No. No. Polejesz? Polejesz, tak?
Tak, o.
Ja cię przytrzymam.
Dobra, o.
No. O, super, no.
Pięknie. No. Smacznego życzymy.